Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj krótki news, bardzo istotny dla praktycznie większości naszego społeczeństwa, a mianowicie przesunięcie kampanii Narodziny Przemysłu. E, dosłownie godzinę, półtorej godziny temu napisał do mnie kolega z angiels- angielski komunikat, że kampania zostanie przesunięta w czasie. No myślę sobie na jakiś żart, piszę do niego, czy sobie żartuje, a po chwili wysyła mi linka do Domina. No myślę sobie, no dobra, skoro jest na Dominie, to już raczej na pewno jest przesunięta. Wstawiam na grupę, oczywiście na grupie klanowej już yy, burza, dyskusje i tego typu rzeczy, aczkolwiek na Dominie jest yy, informacja o tym, że zostanie przesunięta i rozpocznie się trzynastego lutego. No i myślę sobie, no dobra, jeszcze nie ma oficjalnej informacji, ale na Dominie to jest duża szansa, że, że rzeczywiście tak będzie. Yy, I w końcu patrzę, ktoś na grupie klanowej wstawia link do rykoszetu, gdzie jest już oficjalny screen Falatiego, czyli wiarygodnego źródła, to przypominam, to jest pracownik Wargamingu, czyli no nie ma siły, że po prostu miał złe informacje i jego, jego komunikat: kampania odwołana trzynastego lutego start. Odwołana nie, ale opóźniona i owszem, kampania będzie w lutym, przepraszamy za opóźnienia. Przeczytajmy, co Wargaming ma, ma nam do powiedzenia na swoją obronę. Dowódcy, mamy dla Was ważną wiadomość. Z powodu potencjalnych problemów technicznych rozpoczęcie wydarzenia Narodziny Przemysłu na mapie globalnej szesnastego stycznia mogłoby oznaczać niedostateczną jakość rozgrywki i mniejszą radość z gry. Wprowadzenie wydarzenia na tak dużą skalę, gdzie każda bitwa może zaważyć na ostatecznym wyniku, byłoby obecnie zbyt ryzykowne. Potencjalne <laughs> błędy techniczne mogłyby spowodować utratę postępów w grze, co w kolei wpłynęłoby na rozdawanie oraz dostarczanie nagród. Biorąc pod uwagę te wszystkie czynniki, zdecydowaliśmy się odłożyć to wydarzenie na późniejszą datę trzynastego lutego. Szczerze, szczerze Was za to przepraszamy, prosimy o Waszą cierpliwość i wyrozumienie. <laughs> Przepraszam, że się śmiałem w trakcie, aczkolwiek takie teksty, takie słowa z ust Wargamingu to naprawdę trochę, trochę śmieszne, bo zawsze są problemy, zawsze są jakieś e, niedociągnięcia, jakieś problemy, opóźnienia, tego typu rzeczy i po-, mogę się założyć, że nawet jeśli tego trzynastego rzeczywiście się kampania zacznie, na pewno będą jakieś problemy. Nie ma opcji, żeby był jakiś większy event w wocie bez problemów technicznych, jakichś mikropatchy naprawiające jakieś problemy, jakieś usterki, tego typu rzeczy. Dodatkowo kolega się śmiał w klanie, że nie wiadomo jeszcze nic o kampanii, bo na stronie WOTA jeszcze nie ma żadnej informacji o tym. To są tak naprawdę z jakichś forum, ale nie każdy śledzi forum, nie każdy śledzi rykoszety, tylko raczej jeśli w ogóle to gracze zaglądają na oficjalną stronę WOTA i tutaj nic nie ma, ale za to jeśli ktoś jest zainteresowany, to może sobie kupić A M X-a Liberté bez kamuflażu. To jest naprawdę bardzo istotna wiadomość, myślę, że dużo ważniejsza yy, niż to, że kampania zostanie przesunięta, w szczególności, że bardzo dużo osób bierze sobie urlopy Chociażby u mnie w klanie były takie osoby, które miały jakiś tam swój urlop i wzięły go po prostu na ten, na ten tydzień, kiedy była ta kampania, żeby móc w spokoju sobie pograć, odpocząć, jednocześnie yy, grać bez presji i no wiadomo, grać do późnych godzin i nie rozpraszać się po prostu pracą, niczym innym, tylko po prostu skupić się na tym, odpocząć i yy, przy okazji coś tam yy, powygrywać. Wiele osób na przykład sobie zaplanowało wyjazdy na ferie, tego typu rzeczy, inni nie wyjechali. Yy, Kampania jest przesunięta akurat tak, że to jest środek pierwszego tygodnia moich ferii i ja z kolei raczej gdzieś wyjadę, znaczy na pewno gdzieś wyjadę, nie wiem jeszcze dokładnie gdzie, bo jeszcze nic nie jest klepnięte, aczkolwiek no to, tro to trochę mnie denerwuje, bo do, rok temu była dokładnie taka sama sytuacja, że wypadała mi kampania w ferie, kiedy wyjechałem, pakowałem kompa i w ogóle no w tym roku nie chciałbym tego powtórzyć, bo takie pakowanie kompa skończyło się tym, że jadąc nad morze <laughs> na kolejną kampanię, akurat te kampanie zawsze są w moje wyjazdy, rozbiłem szkło hartowane od mojej obudowy, więc to trochę taki smutna, smutne wspomnienie. Kosztowało mnie to kilkadziesiąt złotych, no aczkolwiek no powiem szczerze, że strachu było trochę dużo. No i wiadomo, że sprzątania również. Wracając do tego tematu w Wargaming, tutaj jeszcze mam informację, że tłumaczy się atakami DDoS, że przez ataki DDoS y, serwery są, mają lagi i tym, tego typu rzeczy. No wiadomo po prostu, że te serwery są najprawdopodobniej jakieś za słabe na to, ile osób y, jest, że wieczorami, kiedy w weekendy jest bardzo dużo osób, te są strasznie przeciążone i to wynika z tego, no takie tłumaczenie, że błędy, potencjalne błędy tego typu rzeczy, no naprawdę trochę śmieszne, niepoważne i nie powinno mieć miejsca, kiedy Wargaming podaje, nie wiem, dwa tygodnie wcześniej konkretną datę od tego do tego dnia, nie powinno jej ruszać, nie wiem, niech się coś psuje, ale niech dadzą jakąś rekompensatę, coś ten deseń, ale nie przesuwać, albo niech zrobią teraz ten event, jeśli rzeczywiście będzie bardzo źle, to później zrobią jakiś, nie wiem, jakiś inny, coś w tym stylu, ale nie przesuwanie to jest naprawdę bardzo nie fair wobec graczy, w szczególności, że to nie jest jakiś tam tryb Halloween, że sobie wejdę tam dwa razy dziennie do bitewki, tylko to jest coś takiego, że od, o dziewiętnastej, właściwie osiemnastej pięćdziesiąt siadasz i do dwudziestej, dwudziestej trzeciej, czasami nawet po północy siedzisz i grasz, z małymi przerwami, wiadomo, to zależy od bitew, aczkolwiek i to nie tylko ty, tylko to cały klan, zazwyczaj klany mają po trzy składy, czyli prawie pięćdziesiąt osób, no około pięćdziesiąt osób z klanu siada gra i to po prostu, biorąc pod uwagę, ile tych klanów jest, no strasznie pokrzyżowało plany i jest bardzo według mnie nie w porządku. Biorąc pod uwagę, że że jest to dosyć kluczowy event, na który praktycznie każdy czeka, bo każdy chce mieć Chieftaina, każdy chce mieć dziewięćset siedem. Podejrzewam, że tą kampanię jak już będzie, to też do, coś dodadzą do tej e, kampanii. Podejrzewam, że nie wiem, więcej czołgów, chociaż jest ich jest już i tak bardzo dużo. No nie wiem, zobaczymy, aczkolwiek yy, w mojej opinii jest to bardzo nie w porządku, nie powinno być takich, yy, nie powinno być takich sytuacji. Ja osobiście, gdy na miejscu Wargamingu po prostu bym zrobił to, co mam i najwyżej później, nie wiem, gdzieś w, między wakacjami a, yy, a yy, no to tą kampanią po prostu zrobiłbym jakąś rekompensatę, jakiś rekomp-, yy, jakiś event, żeby to zrekompensować, albo coś po prostu dołożyłbym do tej kampanii, jeśli rzeczywiście yy, po prostu by się pieprzyły system naliczania punktów i tego typu rzeczy. To jest moja opinia, wyraźcie swoją w komentarzach, czy wam pokrzyżowała plany, czy nie. No i cóż, krótka informacja, bardzo istotna. Mam nadzieję, że dzięki mnie nie będziecie musieli się nie, nie będziecie się spieszyć z pracy do domu, żeby na dziewiętnastą zdążyć i wejdziecie do wota, o nie ma bitew, co się stało, halo dowódca, gdzie jesteś, co się dzieje. Tylko po prostu już na spokojnie sobie wróćcie na dwudziestą na natarcie z kolegami. To tyle z mojej strony, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
W moim ogródeczku rośnie różyczka, napój mi maniusiu mego konicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo mnie chce młoda.